Witam, jestem Wojak, prowadzę kanał Wojaktest, a to jest Let's Play Shaun White Snowboarding. W poprzednim odcinku przeszliśmy już prolog. W dzisiejszym zajmiemy się czymś nowym. <laughs> Czyli zaczniemy rozwiązywać w końcu misję. Nagrywam ten dźwięk drugi raz, ponieważ ten, który nagrywałem podczas gry, <laughs> brzmiał śmiesznie. Może dam próbkę pod koniec odcinka, ale <laughs> naprawdę śmieszny. Jakby coś go spowolniło. No, dobra, teraz muszę popatrzeć na moją mapkę Park City i tak, na co się wybierzemy, na co, na co, na co? Na to. No, wybierz się szybciej. <laughs> Ale mnie to wkurza. Jeśli chcecie, żebym tak nagrywał, tak po nagraniu, to piszcie w komentarzach. I w tym odcinku będzie wszystko tak przeładowane, jest. I tu się pomyliłem. Tak. I teraz wsiadamy do wagonika i jedziemy. Ach, przypominają mi się te czasy, kiedy jeździłem ze znajomymi na takich wagonikach właśnie w Istebnej. Och, to były czasy. <laughs> No, ale tutaj się strasznie długo jedzie i się nie widzi końca, więc za chwilę to pominę. Chyba... Kiedy? Może byś to pominął. Ja z przyszłości. Ja z przyszłości. Ja z przeszłości. Pomiń to. Dobra, teraz w tym momencie to pominę. Ale wyczucie. I jesteśmy już na górze. I idziemy po pierwszą misję. Znaczy tam, wiecie, challenge. Jak to? Albo... O, nie wyszło. 50-50. Próbuję cokolwiek zobaczyć w tym małym okienku odtwarzacza na Windows Movie Maker, co jest <laughs> wyzwaniem.
I start. No, nie chodzi mi o to, żeby zaliczyć na najwyższą notę, tylko żeby zaliczyć. I jeden start, jedź. Dajesz, wojak, dajesz, jedź, jedź, jedź. I tutaj najlepiej wskoczyć sobie na właśnie bandę, jak teraz pokazuję, i robić takie obroty. Jeśli coś mi nie będzie wychodzić za pierwszym razem, będę robił cut, będę pokazywał pierwszy raz, jak mi to poszło. Będę robił cięcie i będę pokazywał już ten zaliczony przejazd. O, tu. I ten właśnie chyba przejazd mi nie wyjdzie. Właśnie chyba. U, jakbym miał porysowaną deskę. Bo jak gdzie ty się patrzysz? Bo patrzę się teraz na poziom głośności i się zastanawiam, czy wam uszy nie spuchną od tak wysokiej głośności. No. Dobry przejazd. Nie, jest! Zaliczyło mnie. Wii. No to jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy. Dobra. Jaka wywrotka. Tail, coś tam, nose, butter. Butter to nie przypadkiem masło? Co to jest butter? Masło. Nosowe masło. <laughs> Śmiesznie to brzmi. Nosowe masło. I myślę już tak, no, tak się przymierzam, że... Co to było? Że następną serią Let's Play będzie chyba... Nie wiem. Co powiecie na Let's Play... Jakie to ja mam gry? Let's Play Call of Duty Modern Warfare? Bo tak chciałbym zrobić jakiegoś let's playa takiego właśnie z jakiejś strzelanki. Wiem, że w CD Action, bo mam Shaun White Snowboarding w CD Action, jest Call of Jar Więzy Krwi, ale nie chciałbym tego robić, dopóki bym się nie przekonał, że nie mam jedynki, bo miałem.
Chwila, poszukam jej. Poszukam. Nie odchodźcie. Dobra. Będzie, tam była mała przerwa taka. No nie wyszło. Po prostu nie wyszło, bo doszedłem tam już do skoków. Takich z urwisk i nie zorientowałem się, że po prostu, że... No, że nie nagrywam! <laughs> Nie nagrywałem! I muszę to powtarzać, tam będzie taka tak urwie kawałek, tam spróbuję wsadzić jakiś przerywnik. Z muzyki na przykład z Minecrafta. A tak w ogóle graliście w Minecrafta? Ja mam oryginalnego. I jeśli będziecie chcieli... Nawet nie jeśli będziecie chcieli. Zrobię, tak. Zrobię. Jak będę miał wolny czas, to zrobię Let's nie. Gameplaya z Minecrafta, bo Let's Playa się nie da zrobić, więc będzie gameplay. A my już wylądowaliśmy tymczasem. O, urwałem wątek. Tam mówiłem, że szukam Call of Jar. Jedynki nie znalazłem. Znalazłem dużo różnych niepotrzebnych śmieci. Bo martwię się po prostu, bo na komputerze grałem za czasów, kiedy byłem młody i głupi i kupowałem gry dla młodych i głupich, czyli Lego Star Wars, Sport, The Sims. Teraz dojrzałem i gram na PS3. I mam tylko na to fajne gierki. Szykuje się też Batman Arkham Asylum na PS3. No i to jest problem. Ale spróbuję się jakąś skombinować. Odmówię sobie przyjemność gry na PlayStation 3. Żebyście mogli oglądnąć jakiegoś fajnego let's playa. A ja w tym momencie robię cuta. Mniej więcej. Cut. Znowu! Turbo Wind, przepraszam cię za ten plagiat. Jakoś się tak przyzwyczaiłem do mówienia cut. Będzie tutaj link w rogu. Mniej więcej teraz. I będzie cięcie. No. I wygraliśmy. Witam was po cięciu. Witam was też w piątek, bo zacząłem to nagrywać w środę, teraz jest piątek. Niezłe cyrki. Nagrywam to z taką dużą przerwą, ponieważ musiałem się uczyć. Tak. Wiecie, jak to jest, jakie to jest straszne. Nauka boli. No, trzeba się uczyć, żeby mieć dobre oceny i lepsze gry. <laughs> I tutaj, znaczy, znowu. Znowu! Spróbuję się nie jąkać.
I tak, to nagrywam drugi raz, ponieważ wcześniej mi coś program, w którym montuję, przycinał i po prostu słowa, które powinny być w innym miejscu, ścieżka dźwiękowa do komentarz z przejazdu był pod koniec odcinka, kiedy już nie jeździłem. Więc cyrk, cyrk, kompletny cyrk. I jedziemy, jedziemy, jedziemy. I chyba będę musiał trochę poprzecinać, bo jak teraz patrzę, to mam 18 minut 59 sekund. Więc chyba będę musiał trochę poprzecinać. Dobra, bierz tą misję, znaczy przejazd, konkurs. I. Nikt mi nie przeszkadza. Możemy jechać. No, jedziesz, jedziesz, tak, jaka majestatyczna poza. I start. 3, 2, 1, start. Jest, jedziesz. Teraz włączę. A, odskoczyłem, pełen. Ej, ja chcę pełen ekran. <laughs> No. No, muszę tak się zadowolić takim malutkim ekranem. Jest 50, 50, 50, 50. Idealnie. 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50, 50. Już mam pierwszy. 50, 50. O, odbiłem się. Tam coś tam. Jakiś obrót. I jedź, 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 jedź. I tu miał być front flip. I wskakuj. 50-50. 50, spin tam 180. I proszę, nie śmiejcie się ze mnie, bo tutaj naprawdę trudno cokolwiek odczytać na tym odtwarzaczu w moim programie. I tak, niestety nie wygrałem, ale zająłem czwarte miejsce. No, niestety. Szkoda. I tak sobie myślę, czy by na 1000 widzów nie pokazać twarzy jak JJ Joker. Na razie mam tylko 11. I na 50 widzów albo na 100 pokażę na pewno swoje stanowisko pracy albo tam, gdzie mieszkam. I teraz znowu szykuje się cięcie. Tak, nauczyłem się, cięcie. Ha, ha, ha.
A właśnie, jak spędziliście Prima Aprilis? Napiszcie mi w komentarzach, bo ja z klasą wymieniliśmy się z klasą przeciwną i zasiedliśmy w ich ławkach i pani od niemieckiego wchodzi i mówi: ej, ja już was dzisiaj widziałam, i wychodzi. <laughs> No, trochę było śmiesznie. Myśleliśmy, że będzie fajniej, że zacznie z nami prowadzić lekcję, ale też było zabawnie. A teraz będzie cięcie, ponieważ ja... Teraz będzie cięcie, jak dotrę na miejsce i witam was po cięciu. Przed chwilą nie powiedziałem cięcie, tylko urwałem, ponieważ byłem trochę zdenerwowany. Chciałem już to uciąć, ponieważ nie chce mi się wysyłać filmiku, który zajmuje 17, który jest długi na 17 i 44 sekundy 93 setne. I chcę go jak najbardziej skrócić. I będę coraz więcej robił cięć, żeby go skrócić. Znaczy nie będę urywał przejazdów. Może w następnym filmie nie będę robił tych. Nie będę nagrywał, jak zjeżdżam czy gdzieś, czy coś tam wyjeżdżał, tylko będę nagrywał przejazdy. Only. Only przejazdy. I jedziemy. Gratulacje. Masz. Zająłeś czwarte miejsce. Yeah. Widzieliście to, ale mi nie zaliczyło. 50-50. Ja takie umiem. Wyjeżdżę na snowboardzie i ja takie umiem. Triki fajne. Jeden! Dobry przejazd. I zajęliśmy czwarte miejsce. Dostajemy 70 dolarów, o ile się nie mylę. Tak. Kontynuuj. I teraz będzie... O, cięcie! Błądziłem i błądziłem. Jakiś przeskok dziwny. I dobrze. Trik. I tak. Muszę się z wami już pożegnać.
Żegnać. Subskrypcje na górze, komentarze na dole. A ja się z wami żegnam. Cześć. Miłego wieczoru.